Jesteśmy przyjaciółmi, jesteśmy iluzjonistami z Mam Talent, każdy z nas jest półfinalistą albo finalistą. Jesteśmy wspólnikami, występujemy solowo, występujemy wspólnie. No i ta przyszłość, która nadchodzi, jawi się w bardzo dobrych barwach. 8 rano. Wczoraj bardzo dobry występ tutaj w hotelu Evita w Tleniu, a dzisiaj mam występ z Mistrzami Magii, więc pokażę Ci w ogóle, jak wygląda nasza grupa, dlaczego ją w ogóle założyliśmy. Będzie trochę takich rzeczy zakulisowych, trochę vlogowych, więc czas się pakować i jechać dalej. Została ostatnia rzecz, czyli zostawić kamyczek gdzieś tutaj na ławce. Nie wiem, czy kojarzycie te wszystkie rzeczy kamyczkowe, lowe, zostawianie kamyczków i tak dalej, ale uważam, że to jest w ogóle <laughs> niesamowita aktywność, która jakby turbo łączy ludzi. To akurat pierwszy raz zostawiam kamyczek. A przede mną teraz prawie 4 godziny trasy. Przyznam, że to lubię. Jeżdżenie i występowanie to jest coś, co mógłbym robić praktycznie cały czas. Pogoda paskudna, dokładnie jak październik w Polsce. Już zaraz odbieram Skubiego i chyba więcej już w hotelu nagramy. 10 lat temu zaczynaliśmy od pokazów ulicznych. Ja i Skubi znaliśmy się jeszcze wcześniej z pierwszych zlotów dla iluzjonistów. Dawida z kolei poznaliśmy właśnie na ulicy w Sopocie, gdzie wszyscy razem występowaliśmy. No i tamte wakacje na dobrą sprawę zmieniły nasze życia. Byliśmy wtedy z grupą iluzjonistów i te wakacje 2014 w Sopocie były wydarzeniem, który zmienił nas wszystkich. Myślę, że to w ogóle było czymś bardzo takim niezwykłym, że jako dwudziestolatkowie spotkaliśmy się, mieliśmy jedną pasję i robiliśmy występy dla innych, poznawaliśmy nowych ludzi, w ogóle uczyliśmy się życia i to było takie, kurczę, bardzo niesamowite doświadczenie, jeśli chodzi o w ogóle spotkanie ludzi, o te przeżycia i to wszystko. I w trakcie pandemii ze Skubim rozmawialiśmy, że fajnie ten czas wykorzystać i między innymi założyliśmy też platformę Nauka Iluzji, ale też stworzyliśmy spektakl Mistrzowie Magii w spektaklu Prestige. Wtedy właśnie zaczęliśmy też współpracować ja, Skubi i Ary i zaczęliśmy w ogóle wymyślać spektakl. Rok zajęło nam przygotowanie w ogóle całego występu, całego spektaklu. I graliśmy go jakieś kilkanaście razy, głównie w Warszawie i Krakowie. Graliśmy też na jednej firmówce. I jakieś 2 lata temu pojawił się gdzieś tam pomysł, że może warto zrobić jakiś jeszcze dalszy krok. I rok temu zostaliśmy oficjalnie wspólnikami. Ja, Skubi, Ary, no i nasz menadżer Łukasz. Wcześniej Łukasz menadżerował tylko mnie, a ponieważ mi się bardzo dobrze z nim współpracowało, zaproponowałem, że może chciałby też menadżerować Skubiego i Arego, tak żeby już Łukasz zajmował się kontaktem z klientami, umowami, fakturami, tym całym procesem sprzedażowym, a my, żebyśmy się skupili przede wszystkim w tym, czym jesteśmy najlepsi, czyli w występach. Żebyśmy mieli taką wolność do tworzenia i żebyśmy mogli po prostu tworzyć, bo to jest to, co jest dla nas najważniejsze. Więc funkcjonujemy jako spółka już od prawie roku. Wszystko nam się póki co dobrze układa. Wiadomo, że to są czasami jest trudniej, czasami jest lepiej, czasami są to wyzwania i tak dalej. Natomiast dla mnie chyba taką jedną z najbardziej niezwykłych rzeczy jest to, że jesteśmy przyjaciółmi, jesteśmy iluzjonistami z Mam Talent, każdy z nas jest półfinalistą albo finalistą, jesteśmy wspólnikami, występujemy solowo, występujemy wspólnie. No i ta przyszłość, która nadchodzi, jawi się w bardzo dobrych barwach. Drugi mistrz magii, Michał Skubida.
Grunt to się dobrze zaprezentować, drodzy Państwo.
Tylko właśnie pytanie, jeśli jakby wychodzimy, to jak robimy tą dynamikę, żeby nie stracić tego, wiesz, o co chodzi, żeby...
No tak.
Bo jakby...
A to może dopiszmy DJ-owi, że powiedział: przywitajcie pierwszego z nich, przed wami Michał Skubida.
Tak. Ty opowiadasz historię, a my tak stoimy, to...
Tak, bez sensu.
A też wyjść i powiedzieć przed wami jakby Michał Skubida, Dawid Świstek i Piotr Denisiuk i my się chowamy jakby po tym, to jakby po co wyszliśmy, wiesz.
Tak. A ja to lubię, jak ktoś mówi tak, że finaliści Mam Talent swoim iluzjom podbijają internet, ale przede wszystkim występują na żywo i właśnie dzisiaj wystąpią specjalnie dla was, tak więc
Kula, mnożenie pieniędzy i mnożenie butelek.
butelek. No i nie mów tego, że butelki nie są na sprzedaż.
Dobra, i ty to powiesz, nie?
Okej, bo ty to wino tam pijesz, tak?
Tak, z kieliszka, wiesz, tak.
Okej, a ono zostanie tam gdzieś, tak?
No, tak.
No to ja się mogę wziąć łyka, że prawdziwe.
Tak. Tak.
A i tu od razu wyjaśnię, drodzy Państwo, butelki niestety nie są na sprzedaż.
No. Tak. Tak. Ewentualnie zastanawiam się, czy tutaj bym nie... Możesz, wiesz, tak jak jakąś line'a rzucić, że idą z nami do pokoju numer 139, więc jak się macie, wiesz, jakby coś...
Tak.
Tak można, wiesz, obojętnie jaki numer pokoju, ale żeby...
Tak, butelki nie są na sprzedaż, zresztą zostajemy tutaj na noc, więc butelki idą z nami do pokoju.
Tak. Nie, nie butelki, tylko tuby.
Tuby idą z nami do pokoju.
Tuby. Jakby nie są magiczne butelki, tylko tuby są magiczne, wiesz, jakby ten koncept, żeby był.
Okej. Dobrze Państwa, jak coś, to tuby nie są na sprzedaż.
Tak.
Poza tym my tu jeszcze dzisiaj nocujemy, tak więc one idą z nami do pokoju.
Tak.
Jak ktoś jest chętny, jak skończy się alkohol, zapraszam do pokoju 130.
Do pokoju 69, wiesz, <laughs> tam będzie dużo facetów, nie?
Oczywiście, dobra, bo nie podam naszego wyższe, tak, tak.
Jakby tak. Zastanawiam się właśnie, czy to robić longiem, czy to rozbić na dwa.
Ja myślałem, żeby rozbić.
Nie?
Ja myślałem, żeby na początek zrobił chyba pierścienie.
Klasycznie, tak?
Tak.
Tak, i to w takim razie tak, słowa nie są potrzebne i tu bym w takim jeszcze zrobił klasyka iluzji w nowoczesnym wydaniu, coś takiego, wiesz, o co chodzi, żeby to było tak i Jary wtedy ma chyba 4 minuty, nie?
Przed wami Dawid. Tak, tak. Tak, tak.
Pierścienie, tak zróbmy.
Ja bym mógł zrobić jakąś interakcję w zasadzie, że powiem wam, jak to jest zrobione.
Tak. I to jest fajne w intro do jaja.
Tu jest dziura, nie? On szuka, znalazłeś, ja mówię, tu jest dziura, nie no.
Tak.
Oczywiście iluzjoniści nie zdradzają, dobrzy iluzjoniści nie zdradzają sekretów. Ja wam zdradzę, bo ja nie jestem aż taki dobry. I wtedy jakby pytanie, czy wiecie w ogóle, skąd biorą się magiczne...
Mhm, tak.
A, bo ja to zacząłem w ogóle, czy wiecie, skąd biorą się magiczne sztuczki? I zawsze ktoś mówi coś, nie wiesz, takiego w stylu list z mówię, że romantyczna wizja, ale nie.
No.
Ja tam myślę, że też wyczuję, nie?
Tak.
Ale jakby...
Czyli zostawiam to po prostu jako crowdwork i...
Ale zakładam, że to krótko, chyba że wiesz, jakiś może...
Tak.
Ja też nie chcę jakby na siłę robić tego crowdworku, ale jak coś się...
No, ale żeby tu 1, 2 minuty.
Zrobić coś takiego, że podsumować, że widzieliśmy już dzisiaj
O, tak.
iluzję bez słów, iluzję optyczną, a poznaliście trochę sekretów, butelki wina się mnożyły. I już zbliżając się do końca, chciałem pokazać jeszcze jedną dziedzinę iluzji, a mianowicie czytanie w myślach. Już za chwilę będę czytał w waszych myślach.
Mhm.
I tu jakby myślałem, żeby tak sobie przejść gładko.
Tak.
I zwróćcie uwagę, że nie jest to przypadek.
Mhm.
Bo dzisiaj wystąpiłem tutaj dla was razem z Dawidem i Skubiem i wtedy my wejdziemy.
Tak. Tak. I to po prostu wy sobie wchodzicie tak jakby gładko, nie? Z Dawidem i Skubiem.
Tak, bo dzisiaj wystąpiłem z Dawidem i Skubiem i mówisz, a dzisiaj jest dokładnie, muza podbije brawa,
A dzisiaj jest... Tak. I ja chyba to zakończę też. Przed wami wystąpili...
Dawid Świstek, Michał Skubida, mówię, oraz Piotr Denisiuk, a to...
Świstek, Michał Skubida. Mhm.
I wtedy myślę, że się ukłonim do braw, ja mówię, a spokojnie, to nie jest koniec atrakcji na dzisiaj, za chwilę widzimy się podczas iluzji z bliska, tak więc to już tak trochę na zejście po brawach powiem.
Tak. Tak. No i to jest git.
No.
Jestem teraz na 100, na 90 mniej więcej u siebie. 1, 2, 3 i on jest z kolei pojemnościowy, więc on może sprzęgać, możemy ewentualnie zaraz zobaczyć. Jakieś 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Już za chwilę na tej scenie będą się działy rzeczy co najmniej nietypowe. 1, 2, 3. Nie, mi w ogóle nie jest potrzebna obsługa. Podchodzę do ludzi, raz, dwa, trzy. Nie, jest w porządku.
To jest to całe wszystkie te, tak?
Tak, od 1 do 8. Butelki, banknot.
Nie, bank jest trzeci czy drugi zamieniamy?
Drugi. Drugi jest banknot. Trzeci są butelki. Następnie jest 4 pierścienie, 5 akryl, telefony. A kliknij jeszcze telefony play, żeby już zobaczył, czy to na pewno idzie ten. A daj jeszcze drugi, w sensie ten ostatni ósmy.
Więc przed wami wystąpi finalista Mam Talent Piotr Denisiuk.
Tak, ja wchodzę na scenę i muzyka.
I wtedy jak ustawisz się, to...
Dokładnie tak. Ekstra. Mhm. Wklejcie go, zobaczcie, że to nie jest przypadek i nieprzypadkowo jest tutaj, dzisiaj jesteśmy. Jest ze mną dzisiaj Skubi i Dawid i jakbyś powiedział liczbę 42, nie 43, mielibyśmy inny wynik, ale zobaczcie, że to nie jest przypadek, bo dzisiaj jest drugi dziesiąty.
Ale rok się nie zgadza.
Bo to nie jest rok, chodzi o teraz, a teraz jest tu, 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 tu.
A póki co dziękujemy bardzo.
Tak, jeszcze jedna rzecz tylko. Bym zrobił tak, żebyśmy wyczekali tutaj brawa na sam koniec. Czyli wystąpiły dla Was Dawid Świstek, Michał Skubida.
Oraz Piotr Denisiuk, a razem tworzymy grupę Mistrzowie Magii.
Aha. I wtedy po prostu, wiecie, zakończenie.
Tak, to 10 sekund nawet bym wyczekał.
Tak, ale żeby to po prostu jakby było, dokładnie tak.
Tak, jak skończą brawa, to ja mówię, to koniec tego występu, ale nie koniec magii. Na dzisiaj już za chwilę z chłopakami ruszamy pomiędzy wasze stoliki z iluzją z bliska. Natomiast Dawid będzie przy stoliku, który znajdzie się przy barze. Tak więc czekając na drinka można do niego podejść. Rzeczy, które pokazuje, są niesamowite. Dziękujemy bardzo.
W takim razie w tej kolejności takie rzeczy myślę, że musimy zrobić jakby już wspólne.
Kiedyś wyruszę tym pociągiem, pewny, że mam coś jeszcze dowieść. Wtedy wyrzucę ten swój portfel, wierny, zabiorę swoją żonę. Piotrek, mam na imię Piotrek, Piotrze, tak jakby na ironię. Co jest? Pamiętam tamten moment, w oknie rozmawiałem z... Może ja...
Mistrzowie magii, iluzjoniści, finaliści z Mam Talent, podbijają internet, jednak przede wszystkim kochają, występują na żywo. Przywitajcie pierwszego z nich, przed wami Michał Skubida. No.
Jest różnica.
Ja wiem, że jak ktoś powie potasuj, to ja dam do potasowania, wiesz. Jak ktoś powie znajdź mi, wiesz, i to są takie szczegóły, ale jednak to w wspomnieniach ludzi jakby zostaje, nie?
4A to stare jakby wykolujesz je, nie? Tak, jakby to się buduje, wiesz, wyżej, tak.
45 minut, nasza trójka,
Tak.
No tak,
ja komedia, ty
To jest
tak.
poważniej, ale silent,
tak.
Tak.
trójka close-up to jest idealne.
<laughs> Spit on it.
<laughs> Spit on that thing.
O, to jest fajny gest, taki bardzo delikatny, fajny.
Te cienie w ogóle robią robotę tutaj na tym filmie.
Żona, tak, taki. To prawda. Takie bardzo tajemnicze, bardzo tak pasuje, nie? To jest takie... Dobrze się na to patrzy, nie? Jest to takie...
No przyjemne.
Tak.